Dzień dobry, dzień dobry, jestem na biegach. Nie wiem, czy to można nazwać biegami, ale, ale próbuję, próbuję. W życiu musisz próbować, nawet jak padasz, nie udaje ci się, po prostu próbuj dalej. Ale sama od siebie, uwierz mi, że nic nie zrobisz. Jest, mogę teraz śmiało powiedzieć, że jest tysiące ludzi, którzy do mnie piszą i proszą o poradę. Nie jestem w stanie odpowiedzieć nawet połowie, naprawdę nie ma szans, dlatego nie będę nic obiecywała. Terapia online też, tylko jest lista oczekujących, jak ktoś chce, to, no to może się zapisać po wpłacie tam i, i dopiero kiedy coś tam się zwolni. Mam taki napięty grafik, że wow, wow, ale to nie o to chodzi. I tak dla Ciebie robię od lat za darmo, z serca wszystko, więc to są takie dodatki tylko, co chcesz mi, jeżeli masz dobre serce, to po prostu chcesz mi wynagrodzić trochę. Pokazuję Ci te fajne... Aj, bo mi spadnie. Muszę sobie trzymać tą kamerę, a tak mi się nie chce, że Ci mówię. Znaczy boli mnie ręka. E, tak. Chciałam takie, y, tylko takie myśli krótkie. Słuchaj, y, nigdy, ale to nigdy nie narzekaj na Kościół. Pamiętaj, że Kościół to jest twoja matka, a twoim tatą jest Pan Bóg, Pan Jezus, oczywiście tam na górze. No i do kogo masz się zwracać o pomoc, to są święci, aniołowie. I tyle. Na pocieszenie ci powiem, że ludzie ci nie pomogą. Ludzie coś tam, wiesz, jak wiedzą, że mają korzyść, no to pomagają, ale raczej ludzie nie pomogą. Ludzie, yy, my jesteśmy egoistami, samolubni, tam gdzie mamy, tam gdzie my możemy coś skorzystać, to, to, no to wchodzimy. Można na, na, na palcach u jednej ręki policzyć, kto tak naprawdę jest, yy, wiesz, tak bez, bez korzyści. Dlatego cokolwiek by się nie działo w kościele, nie interesuj się tym tak do końca. Nie wkręcaj się. Między innymi pytania do mnie y, robią ten film, żeby odpowiedzieć nie tylko jednej osobie, ale już milionom ludziom odpowiedzieć i dać to światło i, i pomóc innym. Pada cały czas. Powiem wam, że zimno jest. To nie są Wyspy Kanaryjskie, <laughs> uwierzcie mi. Mam ubrane taram, spodenki, ale, ale, ale nie jest za ciepło, naprawdę nie jest za ciepło. Więc y, pamiętaj, że gdyby, gdyby nie Kościół, gdzie ja nie mam pewnie takiego dostępu jak ty, z racji tego, że ja podróżuję cały czas i naprawdę od dwudziestu paru lat, poważnie mówię, jestem cały czas w innym miejscu na świecie. Cały czas jestem w innym miejscu na świecie. Mnie jak ktoś pyta, gdzie ja mieszkam, i ja odpowiadam, że nie wiem, gdzie mieszkam, to naprawdę mówię prawdę, nie wiem, gdzie mieszkam. Jak ktoś mnie pyta o adres, to ja nigdy nie mam adresu. Nigdy nie mam adresu. Moi bliscy znajomi, którzy słuchają mnie, mogą potwierdzić, jak mnie ktoś pyta o adres, to ja mówię, ja nie znam. I oni wiedzą, że ja nie znam adresu. E, więc ja mam zawsze jakieś tymczasowe i nie ma mnie, ja podróżuję. No taki Pan Bóg mi pewnie taką dał misję na świecie. Nie wiem, czy zobaczysz, ale tam są takie mega... A zobaczysz, te białe kropki, co tam widzisz, tam, to są baranki. Mega. Ja gdybym nie wyszła y, do, do natury, to bym zwariowała. Dobra, ty sobie oglądaj, ja będę gadać. Mm. Ja gdybym, moja kochana, naprawdę nie przyjmowała sakramentów świętych, oczywiście, które są tylko i wyłącznie w Kościele. Weź sobie to wbij do głowy. Tylko, tylko i wyłącznie w Kościele. Więc nie przejmuj się, że tam, e, znaczy nie przejmuj się, no tam oczywiście, że co w twojej mocy, to musisz zrobić. Dlatego nie łap mnie za słówka, bo nie będę tego wyjaśniała. E, zresztą głupcy będą łapać za słówka, mądrzy to wszystko przetrafią i jak są jeszcze bardzo mądrzy, to wdrążą w życie. Jak jest jakiś pedofil, czy tam homoseksualista, czy cokolwiek się takiego dzieje w kościele, oni będą sądzeni na sądzie ostatecznym, oni będą z tego rozgrzeszani. Ale w chwili, kiedy się spowiadasz, no to y, przemawia przez tego księdza sam Pan Jezus. Y, w chwili, kiedy przyjmujesz Pana Jezusa z rąk konsekrowanych, czyli od kapłana, to jest, przyjmujesz żywego Pana Jezusa. Tylko od nich możesz. W chwili, kiedy wychodzisz za mąż, dostajesz sakrament małżeństwa. Słuchajcie, to, to jest tak na namaszczenie chorych. To są takie sakramenty mocne, że żadne tabletki czarodziejskie, żadne pieniądze, nic innego nie będzie mocniejszego od sakramentów. A co jest najlepsze w tym wszystkim? A ludzie są tak głupcy, że mi się to w ogóle w głowie nie mieści. Niektórzy. Że one są za darmo. A za wszystko inne, które nie działa, płacimy. Totalnie. Jak ktoś jest tak żywo wierzący, no to go od razu rzucają błotem, że nawiedzony, że nawiedzona, że sekty jestem. E, chore. W ogóle ja się tym ogólnie w ogóle nie przejmuję. Mam to, jak to po naszemu mówić, głęboko w dupie. Ale e, i jak ktoś na przykład ma takie, bardzo często mamy takie wyobrażenie w ogóle o ludziach, że jak ktoś jest taki bardzo wierzący, to, to jest taki cichutki, grzeczniutki. No akurat jestem, ja jestem akurat odwrotnością do tego. Ja jestem nie cichutka i nie grzeczniutka.
E, staram się ile mogę, żeby... Ja jestem tylko grzeczna w stosunku do Pana Boga. Ale do ludzi, którzy sobie przeginają, to nie jestem do końca <laughs> grzeczna. No bo to też trzeba tupnąć nogą, wiesz, Pan Jezus też poszedł i rozwalił y, wszystko, jak zrobili z, jej, z, z domu Pana Boga kiermasz, nie? No to też tupnął nogą, więc tutaj trzeba być też mądrym. I następna rzecz, gdzie jest znowu tysiące ludzi, uwierz mi, że jeżeli masz słabszy charakter, jesteś osobą, która się no, często poddaje i nie wierzy po prostu w siebie, bo nie wierzy, dobra, wracam. E, tu sobie oglądaj. Nie wierzy w siebie, to bez mentora, bez... Y, już nie mówię o kierownikach duchownych, bo ważna sprawa, ale też oni niektórzy mają pomylone w głowach. Ja się, ja mam codziennie jakąś styczność z kapłanami, z ojcami, z mnichami i, i oczywiście to głośno o tym mówię. Nawet by sobie nie zdawała sprawy, jacy kapłani, których no w ogóle są wow, wow, wow dla publiczności, nie są tak naprawdę wow, wow, wow w życiu prywatnym. I odwrotnie, ci, co są nie wow, wow, wow dla publiczności, to są święci ludzie. Ale nie można wszystkiego wrzucać do jednego wora oczywiście, no bo się to nie da, nie można nikogo. I tak nigdy nie odnajdziemy tej takiej najwłaściwszej odpowiedzi i, i tajemnicy, bo Pan Bóg jest tajemnicą, więc ludzie mądrzy nie będą w ogóle do tego tak drążyć. Ale musisz mieć silną wolę, musisz mieć mentora, musisz mieć kogoś, kto cię poprowadzi, musisz mieć kogoś, kto ci doradzi. Ja zawsze się powtarzam i będę mówiła, no jakby Panu Bogu nie zależało na grupach, to by, wiesz, nie rozmnażał chleba akurat i nie powiedział, idźcie sobie usiądźcie w grupkach, tak? No i wtedy rozmnożył chleb i, i, i podzielił tym chlebem. No a wiadomo, chleb jaki ma znak. No, ja myślę, że gdyby... No ja, to, ja jestem codziennie wdzięczna Panu Bogu i codziennie jak otwieram oczy i zamykam oczy wieczorem, dziękuję Panu Bogu za dar, za w ogóle chyba wszystkie dary Ducha Świętego, za dar mądrości. To jest taki... Od dziecka się modliłam o to. No i myślę, że Pan Bóg mi to podarował to i w ogóle za łaskę tego, że jestem silna, że jestem sama sobie chyba mentorem, bo u mnie jest tak, że mam pięciominutówki takie załamania się, na przykład, że coś mi jest ciężko. Naprawdę bardzo często u mnie w życiu się wali, bardzo często różne rzeczy się dzieją, ale wtedy e, wskakuję w adidaski, ubieram bluzę, idę w teren. Nieważne w jakim kraju jestem, nieważne gdzie jestem na świecie, idę w teren. Widzisz, zobacz jak pięknie, po prostu pięknie, nie? Ludzie, ludzie nie zdają sobie sprawy, jaka natura jest mega piękna. Bardzo piękna jest, zobacz. Zobacz jak pięknie jest, mega, mega pięknie.
Tak. Y, też bardzo dziękuję ludziom, którzy szczerze z serca są wdzięczni za te wszystkie gadki. Bo jest tysiące ludzi też, którzy po prostu biorą, biorą i biorą i biorą i chapią i chapią. Zero wdzięczności. Nawet głupiego dziękuję nie powiedzą. Ja nie oczekuję tego, ale też to się... E, po pierwsze to świadczy o tobie, po drugie to mówię też e, za innych ludzi, którzy mnie się tam żalą, na przykład co porobili dla innych i nawet ktoś nie powiedział głupiego dziękuję. No i oczywiście się zgadzam z tą osobą, no bo już, już nawet nie wiara, ale kultura wymaga tego, żeby chociaż podziękować. Dwa, jeżeli jesteś bliżej Boga, no to wdzięczność jest bardzo ważna, a nie tylko brać, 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 pomagać innym ludziom. To jest takie ważne. I na palcach znowu też można zliczyć, jak ktoś tam e, na przykład e, pięknie komentuje, nie? Jest tysiące ludzi, którzy robią coś dla ciebie za darmo. Okej, ludzie, mnóstwo jest tych youtuberów, TikToków i wszystko. Ja nigdy w życiu nie zarobiłam nic na tym. Nigdy w życiu nie zarobiłam nic z internetu. Nigdy w życiu z jakieś klikania, TikToki, YouTube, e, subskryben-, subskrypcje, e, klikania, cokolwiek jest w ogóle, nigdy, nigdy. Zawsze włączam z serca. Ludzie do mnie mówią, mogłabyś zarabiać bardzo dużo pieniędzy. Pan Bóg mi jakoś to odda. Po co? Terapię oczywiście, to już są takie wyższa półka. E, to terapię oczywiście liczę wtedy, kiedy mam czas, bo to, bo to też, y, no to jest mega wysiłek też dla mnie. To tylko mądrzy, mądrzy, mądrzy zrozumieją. No ale terapia bez Pana Boga, to na, jak jest jakaś taka terapia bez Pana Boga i ci proponują, to się w ogóle nawet nie wybieraj. No nie wybieraj się. A to jest moja opinia, oczywiście zrobisz co chcesz. A więc takie y, krótkie motywowanie chciałam zrobić y, dla wszystkich. Takie moje trzy miesiące challenge. Chciałam teraz zrobić, nie wiem jak to mi wyjdzie, ale mam taki pomysł właśnie, żeby schudnąć, żeby wyczyścić się, żeby, żeby wyzdrowieć. No mam palucha tutaj, no widzicie, no paluch jest tu, nie mam sobie jak trzymać, albo kamera jest tam. Czemu mi to tak, boli mnie ręka. E, dużo, no jak, czemu to mi się, aha, bo tu jest kamera, a do dupy. To muszę to jakoś tak przytrzymać, dobra. No oglądaj sobie cycki. <laughs> No, ale dobra. Y, y, challenge chciałam zrobić, jest dużo trudniej, bo z czasem jest dużo trudniej. Już z chęciami to, to już to wiadomo. Tak jak się jest przy kości i w ogóle ma się dużo problemów, no to chęci nie są za fajne, ale mnie to nie rusza, bo czy mam chęci, czy nie chęci, to ja mam taki mózg, ja się tak y, y, Nastrajam, że po prostu muszę to zrobić i koniec. Jak nie, to, to czegoś innego nie ruszam. Nie będę jeść, nie będę piła. Robię sobie takie kary swoje. Ale to muszę zrobić. Chęci to jak chęci. Ale z czasem jest najgorzej, dlatego że doszły mi dzieci. <laughs> Ha, zamiast trójki, co z-, też trudno było, to mam piątkę, no jeszcze to takie maluteńkie, nie? No, Maja wczoraj skończyła pięć miesięcy, więc y, wczoraj pięć miesięcy miała rewelacja, nie? Jak ten czas super leci. No, a ja wyglądam jak ojejku, jejku. Ale to nie robi się dla ludzi, tylko to robi się dla siebie, żeby cię nie bolały plecy, żeby... Bardzo mnie bolą plecy, bardzo, bardzo. Miałam bardzo trudny poród. Jeden z najtrudniejszych, już tam chyba we wcześniejszych wideach powiedziałam. Jeden z najtrudniejszych, z najboleśniejszych, z naj, naj... No bardzo, y, bardzo blisko był śmierci, bardzo blisko. Zresztą lekarze też tam, y, jak rodziłam, to nawet bardzo dużo ich w ogóle przyszło, bo się przestraszyli, traciłam wszystko. No i Maja też biedna przeszła, no, ten poród nie za fajnie, bo musiała przejść oczywiście przez te wszystkie kanały rodne, a bardzo długo to trwało. E, wody się nie chciały w ogóle przebić, gdzie pielęgniarka wsadzała, ta nie dało się, nie, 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 nie przebiła. E, więc och, helikopter leci, zobacz sobie. Gdzie jest ten helikopter? Widzisz go, widzisz go, no. Jest tam. Leci, leci. Dzięki Bogu, że mamy tutaj spokój, nie jest jak na Ukrainie, trzeba się za nich modlić. No. Więc dawaj z siebie wszystko, co możesz. Pamiętaj, że ja mam takie motto już od bardzo wielu lat, że jeden dzień, jak nie zrobię jakiegoś dobrego uczynku dla innej osoby, nie tylko dla siebie, bo dla siebie codziennie robię jakiś dobry uczynek, ale dla innej osoby to jest dzień zmarnowany. To już jest dzień zmarnowany i to jest jeden szczebel bliżej do... No ja sobie tak, no ktoś to powie, że oczywiście wyolbrzymiam, ale to może być jeden szczebel do dołu, do cierpienia, do, już nie powiem może do piekła, bo za chwilę tutaj mnie chwycą za teologowie i tam inni mądralińscy, ojejku, jejku, co ja to nie gadam, nie? Ale to to mam tak, że jak, jak nie zrobię jednego jakiegoś uczynku dobrego dla drugiej osoby, czy nawet dla zwierzęcia, czy no, no cokolwiek, coś dobrego, tak, co przybliża świat do nieba, co przybliża świat do czegoś, co jest, co będzie się lepiej żyło innym ludziom i w ogóle rodzi owoce nieba, nie? To yy, moja kochana, a jak zrobię dobry jakiś uczynek, no to znowu to się przybliżam, jestem jeden szczebelek wyżej do tej drabiny do nieba.
No i myślę, że no w ogóle jak też z racji tego, że z bardzo wieloma mądrymi ludźmi mam kontakt i, i miałam kontakt i z różnymi mentorami i no z fajnymi w ogóle ludźmi, którzy mają poukładane, jak to po naszemu znowu, olej, mają trochę oleju w głowie, nawet nie trochę, tylko tam duże beczki litrów oleju, no to dlatego mogę przekazywać też tą wiedzę. No ale w ogóle wiedzę to czerpię z Biblii, z moich modlitw, z, z przyjmowania Pana Jezusa z, z, do serca, z rozmową z Duchem Świętym, z Panem Bogiem. Nie wiem, dlaczego ludzie się tak wstydzą w ogóle o tym mówić. Teraz się tak zrobiło, że jak ktoś jest bardzo wierzący i mówi tak szczerze z serca, jak ja, nie? No bo przecież widzisz, że nie udaje. Zresztą ludzie jak mnie spotykają, to jest takie fajne, ja lubię to. Mówią, Boże, ty jesteś taka sama, taka sama jak na filmie. No i od razu taka lampka się zapala, a dlaczego miałabym być inna? No ale dziewięćdziesiąt procent ludzi jest innych, nie? Włącza kamerę, tu się przystraja, tu, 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 tamto, zmienia głos. Ojejku, jejku, jak to wszystko cudownie jest, trala, wyłącza kamerę i drze mordę. Rozwala dzieci, coś tam, coś tam. A w ogóle za chwilę bierze kieliszek, wypija, czy już nie mówię o innych rzeczach. Ale tutaj twardo, kamerka włączona, magiczne okienko, pyk, pyk, szklane. Jestem super, bla, bla. No i to jest takie chore, nie? Bo się nie da udawać, wiesz, te maski, nie mówimy o tych maskach, co wymyślili, tylko mówimy o tych maskach na całą twarz, co zakładamy, nie? W ogóle bardzo często na całe, na całe ciało. Dobra, bo ja miałam, ja już schodzę w dół, a ja miałam biegać. Dobra, idę biegać. Mam nadzieję, że coś, coś Ci pomogło. Pa, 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 z Bogiem, błogosławię Cię i pa, pa.